Czas pandemii i brak możliwości uczestniczenia w działaniach kulturalnych spowodowało, że wiele instytucji przeniosło swoją ofertę do sieci. Nie inaczej jest z Muzeum Miasta Mysłowice, które uruchomił dla mieszkańców i miłośników historii spacer wirtualny.
Za pomocą naszego wirtualnego spaceru będziecie mogli Państwo bardzo szczegółowo i w detalach obejrzeć każdą grafikę, bo to jest też zrobione nowoczesną techniką.
Dzięki nowym technologiom można zobaczyć zmodernizowane ekspozycje poświęcone historii emigracji oraz fotografie upamiętniające wiele wydarzeń historycznych z okresu niemieckiego, międzywojennego, okupacji hitlerowskiej, aż po rozbudowaną fotogalerię z czasów P R L.
Dla Mysłowic był to okres rozkwitu i angażowania środków, bo to, bo to przecież i górnictwo wtedy mocno stało, więc ten P R L to nie tak do końca negatywnie tutaj pokazujemy. Oczywiście graficznie jest to ciekawie rozwiązane.
W odnowionej przestrzeni znajdziemy między innymi dział czystości prezentujący historię prania, prasowania i higieny osobistej.
Zobaczycie Państwo ewolucję sposobu mycia, prania, od, począwszy od tak zwanego waszbretu, czyli tarki, aż do pierwszej automatycznej pralki polskiej, która na ekspozycji się w tej chwili znajduje, z, z pełnym opisem i z całą historią tego, tego ciągu wydarzeń, które doprowadziły do takich zmian technologicznych w, w, w życiu codziennym.
Wirtualny spacer i nowe ekspozycje to propozycja Muzeum Miasta Mysłowice na ten rok. Póki co mysłowiczanie będą mogli się z nimi zapoznać wyłącznie za pomocą wirtualnego spaceru, ale miejmy nadzieję, że już wkrótce zobaczą je na własne oczy.